Dzień dobry, witam was moi drodzy bardzo, bardzo serdecznie, ja jestem Wojak, e, witam w kolejnym materiale na moim kanale. E, dzisiejszy materiał jest takim bonusowym odcinkiem do naszej serii Moja droga na kolej. E, nie chciałem tego podpinać pod e, takiego zwykłego vloga, nie chciałem tego robić jako zwykłego vloga, e, ponieważ będę tutaj opowiadał o kursie na, się na licencję maszynisty, więc stwierdziłem, że po prostu bardziej pasuje to jednak do tej serii Moja droga na kolej, no bo poniekąd e, tą drogę mi to, znaczy może przez ten fragment ta droga szła, więc zdecydowałem się właśnie w ten sposób to zrobić. W dniu dzisiejszym właśnie zakończyłem szkolenie na, na licencję maszynisty, teraz czekam na egzamin, który odbędzie się szóstego lutego. No i właśnie stwierdziłem, że troszeczkę o tym kursie wam poopowiadam. Tak jak mówiłem, podczas tej serii pierwszego grudnia zacząłem pracę, byłem na przyjęciu do pracy, wszystkie tam różne, wiecie, papierologia, szkolenie B H P i tak dalej, i tak dalej. I drugiego grudnia, to był piątek, był pierwszy dzień zajęć. Początek, ten pierwszy tydzień, zwłaszcza od piątego tam do, do piątku, był dosyć e, ciężki, ponieważ e, towarzyszył mi dość duży stres adaptacyjny. E, wiem, że niektórzy się dziwili, że jak to możliwe, że mnie na kolei e, dopadł stres. Natomiast ja po prostu jestem takim człowiekiem, gdzie takie dość znaczące zmiany w życiu e, troszeczkę e, mnie kosztują właśnie, więc e, tak właśnie nie przeżywam, więc generalnie spodziewałem się tego, że tak będzie mimo wszystko, ale teraz całe szczęście jest już bardzo w porządku, jestem dumny z tego miejsca, w którym jestem e, i czuję ogromną satysfakcję, że marzenie z dzieciństwa udało się spełnić, choć jeszcze no nie do końca, bo oczywiście maszynistą takim e, już pełnoprawnym będę dopiero po świadectwie, czyli gdzieś na jesieni dwudziestego czwartego roku, e, ale, ale już gdzieś tam ta droga, pierwszy taki etap ważny został e, dzisiaj właśnie zamknięty. E, dodatkowo też ten stres generowało w ogóle to, że to jest moja w ogóle pierwsza styczność z pracą, to już taka praca w pełni poważna, wiecie, umowa o pracy na czas nieokreślony, jakieś, wiecie, urlopy, L cztery, U Z, wiecie, kadrowe, niekadrowe, to wszystko też sprawiało, że troszeczkę te obawy były, ale oczywiście minęły, całe szczęście już praktycznie po tym pierwszym tygodniu i naprawdę teraz już czuję satysfakcję, dumę i nie mogę się doczekać, aż wskoczę w mundur, już że żeśmy się wczoraj na mundury pomierzyli, także teraz tylko czekać, aż przyjdą, jako tak skończymy warsztat, bo, bo e, zaczniemy prawdopodobnie albo w piątek, albo w poniedziałek e, warsztat, czyli już w zasadzie świadectwo. E, chociaż też troszeczkę jestem, z, więc akurat jak już będziemy po, po warsztacie na obserwatorów, no to akurat już e, w mundurach.
A jeszcze już kontynuując o, o warsztacie, to też troszeczkę, e, to jest chyba trzecia wersja materiału, e, którą nagrywam, bo w zasadzie nagrałem jedną w poniedziałek. E, wczoraj, czyli we wtorek stwierdziłem, że, że coś, coś tam się zmieniło, no to dograłem nową wersję, no i dzisiaj teraz e, przed wrzuceniem dogrywam kolejną. Bo najpierw było mówione, że po tym egzaminie, że po zakończonej licencji e, po prostu będziemy sobie, że firma, firma nie, nie wie, co z nami za bardzo zrobić, ale że prawdopodobnie będziemy sobie po prostu siedzieć tutaj i, e, i e, przypominać sobie, wiecie, do egzaminu tam przy kawie, przy herbacie i tam coś sobie przypominać, uczyć się, po prostu mieć taką luźny, luźny okres do tego, żeby do tego egzaminu się dobrze przygotować. E, potem była wersja taka, że od razu po szkoleniu idziemy na warsztat. E, potem znowu była wersja, że jednak warsztat ma tylko grupa z Kołobrzegu, ponieważ miałem dwóch kursantów z Kołobrzegu, ale do, do grupy zaraz przejdziemy. Oni tam właśnie u siebie na sekcji będą mieli właśnie od piątku warsztat, a my będziemy sobie po prostu przychodzić i do tego egzaminu się przygotowywać. I teraz znowu jest wersja, że jednak idziemy na warsztat. I generalnie, tak jak wspomniałem, jeśli chodzi o moją grupę, to nasza grupa liczyła osiem osób. To było takie minimalne jakby, jakie ustawa przewiduje, żeby można było kurs taki na licencję przeprowadzić. I naprawdę też na początku czułem się tak w tej grupie trochę niezręcznie, tak jakoś dziwnie, bo wszyscy są już trochę starsi ode mnie. Niektórzy mają już rodziny, dzieci, żony, mężów i tak dalej, więc cały świat dla mnie jeszcze to trochę jeszcze zupełnie nieznany. Ale te, a, a, oczywiście trochę czasu potrzebowałem i teraz naprawdę jesteśmy świetną grupą, świetnie się dogadujemy, chodzimy sobie gdzieś tam na, na śniadania wspólnie, e, śmiejemy się, żartujemy. Ja też troszeczkę wyciągnąłem wniosków ze, z czasów szkolnych, gdzie byłem jeszcze taką osobą wycofaną e, i gdzieś tam rzadko się zdarzało, żebym gdzieś tam z kimś wychodził i tak dalej, więc stwierdziłem, że tutaj już chciałbym to zmienić, troszeczkę z tymi ludźmi żyć i rzeczywiście udało się, czuję się w ich towarzystwie swobodnie i naprawdę byliśmy świetną grupą. Tak jak mówiłem, mieliśmy w sumie trzy osoby, które były spoza Szczecina. Jeden kolega był z Krzyża i on będzie miał z nami warsztat, bo w Krzyżu nie mają sekcji. I dwóch właśnie było w, z Kołobrzegu, którzy tam warsztat będą mieli u siebie. I te trzy osoby nocowały normalnie w tygodniu roboczym. U nas na sekcji była taka, e, takie, jest takie miejsce po prostu, że się można przespać i oni tam po prostu sobie w tygodniu roboczym nocowali, a na weekendy tam wracali do, do swoich domów, więc teraz też ten okres warsztatu będzie dla nich bardzo przyjemny, no bo sobie spokojnie będą mogli tam z rodziną ci z Kołobrzegu posiedzieć.
Jeśli chodzi o instruktorów i o całe szkolenie, to dziś, dzisiaj właśnie też wypełnialiśmy taką ankietę, bo na koniec kursu się wypełnia ankietę, jak, jak nam się podobało, co się nie podobało i tak dalej, i tak dalej. To muszę powiedzieć, że to, co pan dyrektor mi mówił na, na rozmowie kwalifikacyjnej, że oni szkolą. Bo wiecie, jak są ośrodki, jak się robi licencję na własną rękę, no to tam jest różnie. Tam po prostu niektórzy, wiecie, że, że, że tak brzydko mówiąc, taśmowo produkują posiadaczy licencji. I potem wiecie, jak przewoźnik brał na świadectwo, no to robił test, no i to blado wypadało. Więc dlatego przewoźnicy wzięli sprawy w swoje ręce. I te słowa pana dyrektora rzeczywiście znalazły tutaj swoje uzasadnienie, że to nie było takie, wiecie, jakiś chwyt, chwyt marketingowy, że tak powiem, tylko rzeczywiście czułem, że instruktorzy chcą nas nauczyć, że chcą nam tą wiedzę przekazać i nie robią przy tym łaski. Że oni rzeczywiście po prostu chcą swoich, no już, no już nie, może nie przyszłych, tylko już stricte swoich kolegów z pracy wyszkolić. Nie, także bardzo tutaj było to dobrze zorganizowałem i rzeczywiście czułem, że jestem szkolony. A nie, że to wszystko jest takie pis na wody, że tak coś tam mówią, ale tak naprawdę wiecie. Też w ogóle jeśli chodzi o cały zakład pracy, o już maszynistów pracujących, którzy gdzieś tam się kręcą, czy o, czy o inne działy tutaj, warsztat, czy, czy rewidentów, czy ustawiaczy, coś, to nikt tutaj jakby nie traktuje nas, jak, nie traktuje nas jakoś gorzej, że jesteśmy, wiecie, nowi, młodzi, to tam wiecie, tak trochę jeszcze nie do końca, tylko normalnie tak jak każdego innego pracownika, nie ma tutaj, że wy troszeczkę jesteście gorsi, bo nowi, tylko rzeczywiście wszystkich traktują równo. Dobrze się człowiek czuje e, po prostu w tej, e, w tym zespole, w tej firmie, na, na tej sekcji, co jest dla mnie bardzo ważne, chyba nawet na pierwszym miejscu, jeśli chodzi o pracę, bo też szkoła troszeczkę dała mi w, w tyłek, była dla mnie troszeczkę stresująca, e, była dość duża presja, żeby tam się przez wszystko przedostać i też właśnie jeżeli praca, czy szkoła, czyli główne zajęcie jest takim zajęciem stresującym, to w ogóle człowiek się na co dzień gorzej czuje. Tutaj ja się w pracy czuję dobrze, dla mnie właśnie atmosfera i taki szacunek w pracy jest ważniejszy nawet może troszeczkę od, od wysokości wynagrodzenia. Wynagrodzenie raczej bym postawił na drugim miejscu, jeśli o to chodzi właśnie, a na pierwszym jest właśnie atmosfera i takie ogólna atmo- właśnie atmosfera i taka życzliwość i szacunek ze strony kolegów z pracy. Właśnie mówię, tutaj nie ma, że jesteśmy nowi, to nas trochę traktują gorzej, tylko właśnie jesteśmy już pracownikami i nas traktują tak samo jak, jak każdych innych, co też jest e, ważne. Znaczy wiedzą oczywiście, że my się uczymy i tak dalej, ale to nie jest takiego, że to nas czyni gorszej, tylko jesteśmy po prostu wszyscy równi i bardzo na pewno To jest przyjemne i rzeczywiście pomaga jakby stworzyć taki zgrany zespół, e, taki kolektyw. No bo powiedzmy z tymi ludźmi e, będziemy dalej gdzieś tam e, współżyć w tej firmie, e, przecież jako maszyniści gdzieś tam z warsztatem, z ewidentami, więc warto tam sobie, wiecie, e, żyć w zgodzie ze wszystkimi. Zresztą też tam nikomu nie, nie zależy, żeby, wiecie, tam z kimś wojny jakieś prowadzić, nie? Także tak to wygląda. W piątek, tak mówiłem, albo w poniedziałek, bo tam będziemy sobie na dniach, e, albo jutro, albo w piątek ustalać plany pracy. I szóstego egzamin, potem badania na świadectwo, już tak, że już wszystko zgodnie z planem zaczniemy właśnie sobie świadectwo, no i po warsztacie obserwator, czyli już troszeczkę będzie to, na co, co mi się lubią najbardziej, chociaż połowicznie, bo tak naprawdę, bo tak naprawdę pod nadzorem jazdy, czyli gdzieś od października, to już jest taki prawie że maszynista, bo to już ty prowadzisz wszystko tam, te przyjęcie naboru, wszystko, także, także zobaczymy, jak to tam wyjdzie. A sobie i mojej grupie życzę powodzenia na egzaminie. Za pierwszym razem zdania świadectwa właśnie i licencji, bezproblemowego zdania i wszystkich innych wymaganych egzaminów. No i żebyśmy po prostu bezpiecznie, bezpiecznie pracowali. Mam nadzieję, moi drodzy, że wy też nam tego życzycie. Cóż, moi drodzy, to w tym vlogu, <laughs> znaczy w tym materiale byłoby na tyle. Bardzo wam serdecznie dziękuję za uwagę, a także za wszystkie łapki w górę oraz za wszystkie komentarze. Wszystkiego dobrego, moi drodzy. Do następnego materiału. Trzymajcie się. Cześć. A to wam tak powiem jeszcze na zakończenie w ramach ciekawostki, że spółka e, ogłosiła kolejną rekrutację, kolejny nabór właśnie na takie szkolenie, licencja plus świadectwo, tylko że oczywiście w pełni na nowych zasadach. Także też tam gdzieś to kolejne do-, doświadczenie bycia takim starszym kolegą z pracy e, dojdzie, więc dużo ciekawych rzeczy tutaj się ostatnio w naszej pracy dzieje. Cóż, moi drodzy, jeszcze raz dziękuję bardzo serdecznie za uwagę. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Pa, pa.